Jesteśmy deweloperem powierzchni przemysłowych typu premium, czyli budujemy obiekty magazynowe, obiekty dystrybucyjne dla biznesu, dla usług, które de facto są alternatywą dla magazynów dużych, które powstają gdzieś tam blisko obwodnicy, ale jednak poza aglomeracją miejską. Czyli naszą strategią jest inwestowanie tylko i wyłącznie w głównych obszarach biznesowych, w głównych aglomeracjach w kraju. Dla nas te główne aglomeracje to jest Trójmiasto, właśnie Szczecin, Zachodniopomorskie, Poznań, Warszawa, Wrocław, Katowice i Kraków. Więc skupiamy się tylko i wyłącznie na tych lokalizacjach i w ramach tych lokalizacji staramy się być po wewnętrznych obwodnicach ringów autostradowych, czyli jednak im bliżej miejsc pracy, im bliżej aglomeracji, gdzie ludzie mogą dojechać, mają super komunikację i również możliwość skorzystania z sąsiedztwa, którym na przykład jest tutaj Retail Park, gdzie mamy Auchan, Decathlon, Leroy Merlin, to są nasze lokalizacje, więc strategią naszą jest budować nieruchomości premium, zrównoważone, zaprojektowane, ładne, wtapiające się w otoczenie, czyli nie chcemy krzyczeć, chcemy pokazywać, że te nieruchomości jednak stanowią ład przestrzenny i budujemy, wynajmujemy. Ta inwestycja dzisiaj, którą budujemy, kontynuujemy, bo znajdujemy się w budynku 20 tysięcy metrów kwadratowych, który już jest wybudowany, oddany do użytkowania i tutaj najemcy się już wprowadzają. Kolejna inwestycja, gdzie dzisiaj wmurowujemy kamień węgielny, jest to kolejna inwestycja 35 tysięcy metrów kwadratowych przeznaczona dla kolejnych najemców. Więc na chwilę obecną te dwie hale to jest około 500 pracowników. Gmina Kołbaskowo jest dla nas bardzo pozytywnym zaskoczeniem, ponieważ widzimy tutaj olbrzymi potencjał, olbrzymie zainteresowanie najemców. Dwie hale, które budujemy, pokazały nam, że jest to dokładnie ta lokalizacja, w której powinniśmy być i na pewno w najbliższych latach będziemy starać się rozwijać nasze portfolio w tym regionie i nad tym pracujemy.